Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić placki ziemniaczano-buraczane. Na początek tutaj właściwie widzicie praktycznie wszystkie składniki, które nam będą potrzebne. Jeszcze oprócz tego olej. Na początek zajmę się obraniem ziemniaków i buraka i wracam. Pora na brudną robotę, czyli odsunę tutaj to, przeszkadzać będzie. Ścieramy wszystko to, co obrałam. A jeżeli chodzi o proporcje, to wszystko zależy od Was, jak lubicie bardzo buraka. Ja akurat robię tak, właściwie robię różnie. Czasami jest pół na pół, czasami jest więcej buraka, czasami mniej. Zależy od mojego kaprysu i wielkości buraka, jakiego kupię. No to ścieramy na grubych oczkach. Radzę do tego mieć rękawiczkę, tak jak ja. Może być jakaś taka, jak to foliowa, nie musi być akurat taka. Po co sobie brudzić ręce? Ale jeżeli nie macie, to później radzę Wam wyczyścić kwaskiem cytrynowym. Ewentualnie cytryną. Okay. Teraz pora na starcie ziemniaków. Ziemniaki już starte. Idę się pozbyć rękawiczki i robimy dalej. Gotowe. Teraz tak. Jajko. Najpierw zawsze daję do szklanki, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie jest zepsute. Różnie to bywa. Dawno nie trafiłam, ale lepiej przezorny ubezpieczony. Teraz odrobinę soli, jeszcze mniej czarnego pieprzu i wstępne mieszanie. Teraz wsypuję mąkę. Też znowu na oko. Ciężko jest powiedzieć ile. Lepiej dosypujcie po trochu i dokładajcie. Zobaczycie, jaka konsystencja powinna to być. Żeby nie wyszło Wam za suche. O, jeszcze odrobinkę dam. I widzicie, moim zdaniem to już starczy. Teraz pora nagrzać patelnię.
Olej nagrzany, no to kładziemy. Ja robię je takie dosyć malutkie. Wtedy są poręczniejsze do przekręcania. Tu, jeżeli jesteście początkujący, to musicie bardzo uważać, jeżeli chodzi o to, kiedy trzeba przekręcić. No to są ciemne placuszki, prawda? Placki. Jezu, co ja z tym domianiem mam? Ciągle tylko zdrabniam i zdrabniam. Obiecuję, że będę starała się nad tym pracować. Zobaczcie, jak dla mnie przez sam kolor wyglądają bardzo apetycznie. A tak przy okazji, zobaczcie, tutaj robię też jeszcze wywar do pomidorówki. Dam wam tutaj linka zaraz. I już prawie kończymy. Z tej porcji, którą widzieliście, wyszło 10 placuszków. Dwie takie patelenki, jakie tutaj widzicie. I już. Ja podałam to z kiszoną kapustą. Jest bardziej kolorowo. Kiszona kapusta powoduje, że nie jest nam tak tłusto. Ale powiedzcie, takie proste danie. A czy nie wygląda bardzo apetycznie? Smacznego!